Cześć, dzisiaj odwiedzili nas chłopaki z 11 bit studios, żeby opowiedzieć nam o grze This War of Mine, The Little Ones. Witam.
Witam serdecznie.
Na początek opowiedzcie graczom, którzy jakimś cudem nie słyszeli o tej grze, z czym przyjdzie im się zmierzyć.
Mówiąc w pewnym uproszczeniu, This War of Mine: The Little Ones to jest opowieść o cywilach na wojnie. O zwykłych ludziach, takich jak ja, ty, twoi sąsiedzi, którzy żyją w mieście, które zostaje oblężone. I mają prosty cel. Jak każdy człowiek chciałabyś przeżyć, taki bohaterowie w This War of Mine: The Little Ones chcą przetrwać wojnę. Dużą nowością w grze w porównaniu do wersji na innej platformie jest to, że są w niej dzieci. Ta podstawowa gra opowiadała o dorosłych cywilach, w The Little Ones mamy też dzieci.
No właśnie, podjęliście się bardzo trudnego tematu. Nie baliście się, że będzie on jednak zbyt kontrowersyjny?
Wiesz co, patrzymy na to w ten sposób jak troszkę w sztuce filmowej, tak? To znaczy filmy są w stanie opowiadać o wojnie w stylu akcji, tak jak Rambo, ale są w stanie też opowiadać o prawdziwych ludziach, o ich emocjach, tak jak w filmie Lista Schindlera chociażby, albo o Warszawie, która jest sportretowana w filmie Pianista, czyli w naszym mieście, tak? Coś bardzo dla nas, temat dla nas bardzo żywotny. Wiedzieliśmy, że to jest nieco ryzykowny pomysł, natomiast okazał się na platformie komputera wielkim sukcesem. Jakby idziemy dalej za tym i rozbudowujemy to doświadczenie. Gra pokazała, że można mówić o bardzo poważnych emocjach poprzez odpowiedni gameplay w dojrzały sposób i że ludzie nie tylko to akceptują, ale wręcz wspierają nas. W podstawowym This War of Mine mówiliśmy o dorosłych emocjach, takich jak, nie wiem, smutek czy gniew. Tak tutaj mówimy też o emocjach dziecięcych. To jest niewinność, to jest zabawa, bo pomimo wojny dzieci są dziećmi.
Czy gracze PS4 mogą oczekiwać jakichś ekskluzywnych treści?
Tak, jak najbardziej. Przede wszystkim przygotowaliśmy nowy schron, w którym mogą cywile żyć. Nazwany jest po prostu blok, dlatego że to jest wzorowany na takim bloku, jak my mamy w Polsce mnóstwo typowy dla Europy Środkowo-Wschodniej. Mają także na przykład dynamiczny theme. Jest także statyczny, no ale ponieważ ten dynamiczny w mojej ocenie jest dużo ładniejszy, to powiedziałbym, że taki polecam. Gra już wychodzi bardzo niedługo, bo 29 stycznia.
A z czego jesteście najbardziej zadowoleni z wersji na PS4?
Wiesz co, ta gra, ona opowiada o mocnych emocjach i też jest skonstruowana w taki sposób, że bardzo się zżywasz z tymi charakterami. Więc dla nas dużym wyzwaniem było takie wprowadzenie dzieci w ten świat, żeby te dzieci były jak najbardziej prawdziwe, nie były tylko takim ciężarem, ale no wiesz, jak ja jestem rodzicem, mam dwójkę dzieci i wiem, jak to jest, że dzieci to z jednej strony trzeba się czasem z nimi zająć, ale z drugiej to jest ogromna radość w życiu. Dzieci potrafią wspierać dorosłych w dużo większym stopniu, niż to się może wydawać, więc chcieliśmy, żeby te dzieci były właśnie bardzo żywym elementem, a nie samym takim ciężarem, więc te dzieci wytwarzają związek między opiekunem a sobą, mogą podnieść tego opiekuna na duchu. Można też te dzieci coś nauczyć robić wśród tych czynności, które są niezbędne do przetrwania wojny, jak zbierać wodę deszczową czy pomóc w gotowaniu. Dzieci mogą to jak najbardziej robić, więc to prawidłowe wprowadzenie dzieci w ten świat było dużym wyzwaniem. Udało nam się to zrobić i myślę, że z tego możemy być najbardziej dumni.
Twoja pociecha wzięła udział w sesji motion capture. Jakie emocje ci towarzyszyły?
Tak, jest moja córka w grze. Wiesz co, jak cała sesja się odbywała, to nie było jeszcze jakieś strasznie mocne przeżycie, natomiast później widzieć dziecko w grze, gdzie to dziecko może być głodne, może być ranne, no jest to mocne uderzenie emocjonalne, tak masz wrażenie, że ta gra wychodzi poza ten cyfrowy świat i staje się czymś bardziej realnym.
Czytacie komentarze od fanów? Bierzecie pod uwagę ich sugestie?
Cały czas. Tak naprawdę to, co teraz widzimy, tak, czyli to, że możemy stworzyć własne scenariusze, to jest jakby efekt tych naszych interakcji z fanami, tak? Bo gdy gra wyszła, było tylko kilka takich scenariuszy predefiniowanych, dostępnych, a w tej chwili jest tak, że na PlayStation będzie można wybrać sobie postacie, będzie można wybrać sobie miejsce, które odwiedzisz i to jest coś, co stricte w wyniku tak z forów, to czytaliśmy ludzi, że oni lubią nasze historie, ale chcieliby stworzyć swoje własne, no i daliśmy im to do ręki. Także czytamy, działamy i jeszcze gra będzie dalej na pewno rozwijana o takie elementy.
Gra jest dla ludzi o mocnych nerwach. Ja oglądając trailery już byłam bardzo poruszona. Boję się, co będzie, jak zacznę w to grać.
No jak ktoś napisał kiedyś w komentarzach, że jest to najbardziej the most depressing game ever generalnie, więc jakby jest trochę taka, ale to ja myślę, że to jest fajne, tak, że gry w końcu wyszły z tego takiego małego poletka, prawda, zabawki dla dzieci, jakichś takich głupawych strzelanek, tylko możemy wziąć coś fajnego, możemy pokazać dobrą historię i poruszyć zupełnie inne struny niż do tej pory, tak, bo to nie tylko strzelanie, taki jakby relaks na kanapie, ale coś, co włączysz konsolę i daje ci do myślenia jak dobry film. I to jest właśnie taka gra.
Tak jak w rzeczywistości wojna się kończy, tak oblężenie w This War of Mine The Little Ones też się kończy, ale nie wiesz kiedy. No w rzeczywistości nikt by ci nie powiedział, okej, to oblężenie potrwa jeszcze 3 miesiące. To już brzmi to dość absurdalnie, więc w grze gra też ci nie mówi, kiedy oblężenie się kończy, ale się skończy. No i wtedy tak naprawdę nie masz poczucia zwycięstwa, tak jak w tradycyjnej grze, ale poczucie ulgi. Nie? To operujemy po prostu innymi emocjami niż do tej pory gry tradycyjnie, ale To, czego się w czasie iluś lat pracy nad grami nauczyliśmy, że jeśli gameplay jest dobry, to jesteś w stanie opowiedzieć każdą historię, dlatego że gameplay jest językiem gier. Nie? Czyli jeśli w tym języku poruszasz się sprawnie, to można mówić o dowolnym temacie. Nie? Oczywiście trzeba podejść do tematu z szacunkiem i w This War of Mine The Little Ones my mówimy o emocjach, a niekoniecznie o wszystkich możliwych zbrodniach wojennych. W ogóle nie chcieliśmy się na tym skupiać. Chcieliśmy pokazać, przez co ludzie przechodzą, jakie trudne wybory muszą podejmować, a nie, że tak brzydko powiem, bryzgać krwią po ekranie. To w ogóle nie było naszym celem.
A zdradzicie mi, ile najdłużej udało Wam się przetrwać w grze?
Nie, no ja oczywiście grę skończyłem.
Ja nie, ale 38 dni, ale ja nie jestem dobry w takie gry. Ale staram się.
No jestem bardzo ciekawa, jak pójdzie naszym graczom i jak pójdzie mi. Nie możemy się już doczekać. 29 stycznia czekamy.
Dzięki.
Będzie na co czekać.
Dzięki.